Ten live będzie o tematyce, będę mówił o wszystkim, głównie angielskim, for educational purposes. And YouTube, I'm gonna to speak to my audience about English and about the things like those. So if you can, if you know how, then please give me people that will be willing to just speak English, you know, and I will try to get involved in learning English with them. But first of all, what I need to say, I need to say that jestem wkurzony, mam dosyć tego angielskiego, wszystko się rypie, głośnik mi nie działa, albo już działa. I teraz muszę na kogoś znowu czekać przez następne 10, 20, 50 godziny, lata, kurde, dekady, aż ktoś się pojawi i mi powie, czy mnie słychać, czy mnie nie słychać. Ja mam nadzieję, że mnie naprawdę słychać. Jakby... Ja pierdzielę. Średnia ta kawa. Wszystko takie średnie. Wszystko średnie i w ogóle, jeżeli... Dobra, zacznę ten temat. Jeżeli jesteś człowiekiem, teraz będę mówił o zdrowiu. Jeżeli jesteś człowiekiem i jesteś smutny, to teraz tak sobie myślałem, bo ja długo miałem takie, nie, niemożliwe, że tu chodzi po prostu o jedzenie i tak dalej. I te wszystkie rzeczy, co ludzie mówią, że są ważne, o nie, 6-7 zrobiłem. To nie o to chodzi w ogóle. Tutaj chodzi o właśnie to odżywianie, inne takie rzeczy, o prawidłowy sen. Jeżeli prawidłowo śpisz, się odżywiasz, to na ciele się czujesz fajnie i w ogóle. No jest lepiej. A teraz ja się pytam, dlaczego? Why? Why nobody came here? If I just asked for the people in here, why I have none? It doesn't matter. Like, I just decided to that I will arrive in here. Maybe not arrive because I was here for that whole entire time, but yeah, you know. Eso tiempo es como que amo. Eso tiempo es como que amo. Or something like this. Like, I've never been even trying to speak in this way, so, you know, but finally I just did it. Like, I just started speak the one language I wanted, so the same, basically. Dobra, czemu ja dalej nie mam tutaj people? Where are people? Why people aren't in here? Why we have no people in here? Like 5 minutes. 5 minutes later. I just need to figure out if you can hear me or you can't. Because I've heard that people can just hear me for some strange reason. I'm not what kind of, but yeah. And I have kind of lamp in here, but it's so annoying, like most of the things, but I'm not saying it.
Ciekawe, czy live'y działają jak takie, że analiza ludzi i że jeżeli nagrywasz live'y, to czy YouTube ciebie bada i widzi, co cię denerwuje, co cię nie denerwuje i tak dalej. To jest bardzo ciekawe, bo jeżeli tak, to jest mega powalone, bo to jest jak tresura ludzi troszeczkę. Jeżeli tak to by wyglądało. Że takie niby ten, no nie, nie wytrzymam z tą lampką. Wyżej. No. Mnie na przykład na live'ach wkurza strasznie, mega mnie to irytuje, w sensie no nienawidzę po prostu jakiegoś takiego zatrzymywania się. To powinno polecać ludzi cały czas i dopóki siedzą, to powinno być więcej, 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 a nie, że kurde siedzisz i jest zero i pierdzielisz do nikogo. Jeszcze ci mikrofon nie działa. Dobra, ja będę siedział. Ja tu siedzę. Ja idę spać. Znaczy nie idę spać, ja jeszcze siedzę po prostu. Ale wkurzające są te live'y. Okropieństwo to jest. Najgorsze, co może być po prostu. Mega irytujące. Ciągle z tym są problemy. Mi się tu nawet nie chce siedzieć. Jakby zmuszanie kogoś, w sensie no nie zmuszanie, robię to dobrowolnie. Ale uff, nie może mi podesłać jednej osoby, słuchacza. Skończę live'a, że nikt nawet tutaj nie wbił. Przecież to jest chore. Dlatego, że, może dlatego, że, a jak ustanę za krzesłem? Czy to coś zmieni YouTube? Czy to, że ustałem za krzesłem, robi tobie różnicę? Czy to w ogóle nie robi różnicy i bez sensu, że za nim ustałem? Może powinienem wrócić na swoje miejsce. A może powinienem pokazać jakąś rzecz lepiej wyeksponowaną. Nie? To nie rozumiem. I wiesz co? Pierdzielę cię, YouTube. Pierdzielę te live'y, to w sensie no nie pierdzielę, ale pierdzielę, to już się nie będę starał. Idę sobie zrobić kotlety. A może nie? A może zrobię coś innego? Jakby... Patrz, właśnie znika. Wcale mnie tu nie ma w pobliżu, wcale. Włosy mnie wkurzają, wiecie co? Gotuję wodę na pierogi. Tyle. That's what I'm gonna do. Tron? Nie, ja sprawdzam, czy nie ma garnka po prostu. No nie, no.
Dobra, gotuję wodę, proszę Państwa. O, gotuję wodę. I pójdę umyć głowę i wszystko i ja pierdzielę. Co tam? Co tam? No żenada, żenada po prostu. To jest po prostu żenada. Żenua. Sacre bleu. Sacre bleu.